Witajcie kochani w kolejną niedzielę. Dzisiaj przychodzę do Was z całkiem obszerną książką, a jest to Miłość to nie grzech Romy Fiszer. Tak się prezentuje bardzo ładna okładka. Już Wam pokazuję tył. Powiem Wam, że tą książkę dopiero co właściwie przeczytałam, ponieważ otrzymała ją moja mama, ponieważ zgłosiłam ją do konkursu Mama recenzuje. Wydawnictwo ogłosiło jakiś czas temu taki konkurs Mama recenzuje bądź Babcia recenzuje, czyli mieliśmy zachęcić kogoś bliskiego do przeczytania tej właśnie książki. Moja mama już ją zrecenzowała na moim Instagramie i na fanpage'u, możecie tam przeczytać jej recenzję, a dzisiaj moja opinia i już Wam powiem, czy się zgadzam z moją mamą, czy też nie. Ale może zacznę, opowiem Wam, o czym ona jest. Książka opowiada o Elwirze, która właśnie wydaje swoją debiutancką książkę, w której opisuje przygody, przeżycia, ale też miłość swoich y, pradziadków, którzy poznali się podczas drugiej wojny światowej, więc naprawdę ta książka musiała być bardzo, bardzo ciekawa. Kobieta bardzo dużo spędza czas ze swoją babcią, gdzie jak tylko się spotkają, ona opowiada jej o Gdyni, która była dla niej, o której właściwie babcia Elwiry wie bardzo, ale to bardzo dużo. I w książce jest też mnóstwo opisów, jest opisane jakieś miejsca w Gdyni, jak kiedyś wyglądało, jakie są wspominane jakieś pomniki i różne, różne rzeczy. I ja osobiście w Gdyni byłam bardzo, bardzo dawno temu, jak byłam mała, więc właściwie te opisy mało, mało może, mało mi mówiły po prostu. Nie byłam tam nigdy, tego nie widziałam i właściwie fajnie coś się dowiedzieć, ale myślę, że ta książka była fajna dla osób, które tam mieszkają w Gdyni albo wybierają się, to mega. Były tu wspominane też miejscowości takie jak Poznań, Bolesławiec, Zgorzelec, Gorlic. To są już bardziej bliższe mi miejscowości, ponieważ w nich byłam. To mnie bardziej, bardzo zachęciło do przeczytania i byłam ciekawa, co o tych miastach będzie napisane. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Elwira jest zakochana w leśniczym, w Krzysztofie. Bez niego nie wyobraża sobie życia i są bardzo w sobie zakochani. Mnóstwo mają wspólnych planów. I do ich leśniczówki przyjeżdżają przyjaciele.
Okazuje się, że przyjaciół dzieci cały czas żyją życiem wirtualnym, nie wyobrażają sobie niczego innego jak tablet, telefon, a okazuje się w leśniczówce, że są tam rzeczy, które faktycznie są lepsze niż ten świat wirtualny i mogą spędzić całkiem inaczej czas na świeżym powietrzu, coś ich w końcu zaczyna interesować, więc fajnie jest pokazane, że życie, można powiedzieć, na wsi, w takim miejscu na poboczu może być bardzo ciekawe i interesujące dla najmłodszych. Dodatkowo podczas tej wizyty Krzysztof zauważa dwóch podejrzanych mężczyzn, którzy chodzą z wykrywaczami, czegoś szukają. Bardzo ich to niepokoi, ponieważ nie wiedzą, co się tam dzieje, czego ci mężczyźni szukają. Okazuje się, że są to Niemcy i próbują, właściwie wykopują jakieś podejrzane skrzynie z ziemi i cała akcja tutaj właśnie jest opisana, co to były za skrzynie, kim są ci mężczyźni. Naprawdę, ja troszeczkę już tak y, domyślałam się, kim są i co tam będzie, ale bardzo fajnie jest to opisane. Ogólnie książka jest fajna, lekka, przyjemna, pomimo że obszerna, fajnie się ją czyta na takie oderwanie się od rzeczywistości, bezstresowa. Jedynie co to dla mnie było troszeczkę zbyt dużo tych opisów o Gdyni, ale jeżeli ktoś jest w tym mieście albo się wybiera, to jejku, super sprawa. Można obejrzeć te miejsca, które są wspomniane w tej książce, więc rewelacja. Dodatkowo co mogę Wam powiedzieć, że książka jest pisana prostym językiem. Myślę, że faktycznie każda osoba w każdym wieku może ją przeczytać. I to chyba, kochani, na tyle, tak mi się wydaje. Myślę, że to jest taka książka, która może czytelników zachęcić do odwiedzenia tych miejsc, o których są właśnie wspomniane, czyli głównie Gdynia. Także jak najbardziej możecie po nią sięgnąć, a dajcie znać, może ktoś z Was jest z tej miasta, to jak najbardziej napiszcie i czy czytaliście coś tej pisarki, bo to już jest moja chyba już czwarta książka, którą czytam tej pisarki. Wszystkie są dość podobnym językiem pisane, ale jeżeli od kiedy recenzuję tutaj Wam książki, to chyba jeszcze się nie pojawiła żadna recenzja, także czytałam poza kanałem, kiedy jeszcze go nie miałam. No nic, kochani, będę się z Wami żegnać, a już dziś Wam powiem, że wczoraj była u mnie straszna burza i po prostu nie miałam co robić. I właśnie tą książkę skończyłam wczoraj, a przy okazji zaczęłam nową, bo burza tak no kilka godzin trwała, więc zaczęłam czytać nową i już powiem Wam, że ją prawie kończę, więc na pewno przyszły weekend będzie recenzja książki, może nie tylko jednej, zobaczymy, jak będę miała czas w tygodniu. Także zobaczymy, ale może będą dwie, także czekajcie koniecznie. Życzę Wam udanej niedzieli i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!